Witajcie, to jest Tabor Śląski Online. Jest ze mną Iga Fedak.
Cześć, dzień dobry.
I będziemy dzisiaj rozmawiać o pierwszym dniu naszego taboru online. Nie mógł się niestety odbyć tabor na żywo, ale bardzo byśmy chcieli, żeby kolejny tabor odbył się na żywo. I właśnie wtedy spotkacie się na pewno z kapelą Fedaków. Kim jest kapela Fedaków?
Ogrodniczek córkę pana pokochał, pechowy czar, w zamyśleniu kosząc malin krzak stratował. Bukiet kwiatów potajemnie ściął, pięknej darował, tak się bez ogrodu nagle stał. Miłością wszystko naprawię, jednej nocy lepsze sprawie, maliny i kwiaty zrodzą w trawie się. Wszystko naprawię, jednej nocy lepsze sprawie, maliny i kwiaty zrodzą w trawie się. Wyleciałem tu gul gul przez gardło w dół pechowy czar, część wciąż tam, a druga tu po pół, ogród bar.
Jeszcze raz, no. Tak dobrze.
Żarło, żarło i mogłeś nie ten.
Ale mnie ze, się zestresowałem tutaj, że samochód jechał, no.
Na pewno wiele osób, które nas oglądają, pewnie kojarzy. Natomiast jesteśmy rodzinną kapelą składającą się z mojego męża Kuby, jego siostry Karoliny i mojej skromnej osoby. Ja nazywam się Iga i wszyscy nazywamy się Fedak. Stąd oczywiście nazwa zespołu. Mieszkamy w Katowicach i gramy muzykę tradycyjną ze Śląska, ale przyznajemy, że nie tylko. Poza muzyką śląską czasami sięgamy po muzykę z innych regionów, a czasem Kuba coś po prostu napisze, bo jest tak bardzo, bardzo kreatywny w swoim kompozytorskim działaniu także.
Mhm. Mhm.
No i poza tym, że gramy muzykę, oczywiście jest to muzyka jak najbardziej do tańca, więc gramy na potańcówkach. Teraz wiadomo, jest i był taki okres mniej kontaktowy, <laughs> tak.
Roztańczony? Tak. Tańcze, tańczenie załapało się na bardzo taką niehigieniczną jakby czynność, jak się okazało.
Natomiast tak jest, tak jest. No więc bardzo tego żałujemy, że, że akurat nie mogliśmy się z ludźmi spotykać i robić tego, co, robim, co robiliśmy do tej pory na co dzień, czyli grać do tańca i uczyć ludzi tańców i muzyki tradycyjnej.
Mhm. Mhm.
Maryniu, Maryniu, ksiądz jedzie, do kogo, do kogo, do ciebie, a jaki wikary, jo cię chłopie nie chca, boś stary. Maryniu, Maryniu, ksiądz jedzie, do kogo, do kogo, do ciebie, a jaki wikary, jo cię chłopie nie chca, boś stary.
A powiedz, jaka była wasza taka droga do muzyki tradycyjnej? Bo to nie jest y, dla ludzi w moim wieku, to można powiedzieć, że bardziej jeszcze, chociaż też wcale nie, ale wy jesteście jeszcze troszkę młodsi ode mnie. Jaka była wasza taka droga do muzyki tradycyjnej? Czemu akurat muzyka tradycyjna? Jak to się stało, że postanowiliście ją grać i, i jeszcze do tego ta droga do tańca i to tańca tradycyjnego, polskiego, plus ten Śląsk właśnie.
Mm.
Jak to, jaka była droga do tego wasza?
Tak. Każdego członka zespołu droga była po prostu inna.
Mhm.
Yy, moja zaczęła się z to tu, że moi rodzice po prostu poznali się w zespole folklorystycznym i ja w, w takim folklorystycznym środowisku dorastałam, yy, rosłam, słuchałam tego, patrzyłam, tańczyłam. No i yy, bardzo mi się to podobało. Natomiast później zaczęło mi się to tak podobać, że zaczęłam tak drążyć, że doszłam do tego, że kurczę, to troszeczkę inaczej <laughs> wygląda tak w rzeczywistości. No i poszłam na studia etnologiczne, zaczęłam jeździć na jakieś takie warsztaty z bardziej wiejskimi czy muzykantami, śpiewaczkami, czy tancerzami.
Mhm.
I no już totalnie w to wsiąkłam, a kiedy poznałam Kubę, no to wciągnęłam go. Bardzo mm, dobrze wspominam taki moment, kiedy pojechałam z Kubą na jakąś tam pierwszą potańcówkę i tak się stresowałam, że przecież on, przecież jemu się to nie spodoba, on tego nie ogarnie. A on tak patrzy, jak tańczą oberka, bo Kuba jest muzykiem profesjonalnym, że tak powiem, z, po Akademii Muzycznej. I on popatrzył, jak ludzie tańczą oberka, on sobie tak pomyślał, wyklaskał, wytupał i mówi, dobra, to ja już wiem. I zaczął to tańczyć. Ja mówię, Boże, to, to musi być mój mąż. <laughs> No nigdy nie widziałam, żeby ktoś tak załapał oberka, także to taka nasza romantyczna po prostu historia.
Obejrzyjcie wy dziewuchy, jacy chłopcy pyśni, jacy chłopcy pyśni. Grosza w kapsie nigdy nimo, a żenić się myśli. Przyjdzie taki na zolity, pyto się łowiano, pyto się łowiano, chociaż łokieć mu wyłazi i gołe kolano, chociaż łokieć mu wyłazi i gołe kolano. Szaket to mo same łaty, koszula niedobro, koszula niedobro, a u lemca takie strzępy, jak drowisia drobno. Kapudroczek tyszmonowy dość mu tam pasuje, dość mu tam pasuje. Jedno skrzydło po kolana, drugie przystępuje. Jedno skrzydło po kolana, drugie przystępuje. A szczewiki tyszmonowe nie chcą mu się łyskać, nie chcą mu się łyskać, zaś na zadku taka dziura, mógłby się pies wyspać, zaś na zadku taka dziura, mógłby się pies wyspać.
No i Karolina, jako że była też, no nie po Akademii Muzycznej, ale jednak uczoną skrzypaczką, nie miała wyjścia, tak, musiała dołączyć.
Nie miała wyjścia potem.
I okazało się, że to daje bardzo dużo takiej radości, satysfakcji, że ta muzyka też komuś się do czegoś przydaje, a nie tylko po prostu jest.
Mhm. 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 A właśnie muzyka śląska, jakbyś na przykład, gdybyś miała wybrać, co ci się w muzyce śląskiej najbardziej podoba, gdybyś miała przekonać kogoś, kto albo nie słyszał nigdy muzyki śląskiej, albo kto styka się z nią po raz pierwszy i ma takie
<laughs> Tak.
bo tak bywa, prawda? To gdybyś miała go tak ochoczo do czegoś przekonać, albo co było dla ciebie na przykład jakimś takim odkryciem w muzyce śląskiej akurat?
Mhm. Mhm. Muszę tutaj zacząć jednak od tańców, dlatego że ja też bardzo dużo uczę tańców i tańce śląskie są tak wdzięczne i tak po prostu jest to taki materiał, na którym można tyle pracować i tyle pięknych rzeczy zrobić.
Mhm.
No tak jak mówię, jest to przede wszystkim wdzięczna rzecz, więc no to jest po prostu niesamowita kopalnia bez dna. <laughs> Kopalnia, tak. <laughs> Natomiast jeśli chodzi o muzykę czy o pieśni, no to czy o melodię czy o pieśni, no dla mnie te melodie są po prostu takie ujmujące i mają w sobie taki pierwiastek piękna i pierwiastek takiego stonowania, takiego spokoju. I to razem daje bardzo ciekawy i bardzo taki właśnie poruszający, ujmujący wynik.
Mhm. My właśnie wczoraj z Iwoną Wylęgałą, którą poznacie w kolejnych odcinkach taborowego, naszej tutaj taborowej obwoźnej T V, wczoraj stwierdziłyśmy, że to jest taki rodzaj sprężyny, że to jest sprężyna, ale jednak sprężyna relaksu. To znaczy wszystko jakby ciągnie cię gdzieś do tyłu w tej muzyce, że właśnie musisz bardzo stonować i spowolnić, ale jednocześnie bardzo cię to wciąga i wprowadza w taki niemal medytacyjny stan. Że to jest jakby, mm, tak jak zwykle wszystko robi się coraz szybciej i szybciej i szybciej, tak tutaj każdy jakby dźwięk i każda właśnie fala, każdy tam podjazd akurat w pieśni to jest taki wymuskany, taki przemyślany i wszyscy są w tym tak jakoś razem.
Prawda mi mówiły moje oczy, moje oczy, że są podaremne moje Noce, moje noce, prawda mi mówiły moje nogi, moje nogi, że są podaremne moje drogi, moje drogi. Prawda mi mówili mój taciczek, mój taciczek, i że mi zarośnie mój chodniczek, mój chodniczek, i że mi zarośnie gęstym lasem, gęstym lasem. Kandy jo chodzową częstym czasem, częstym czasem. I że mi zarośnie gęstym bukiem, gęstym bukiem. Kandy jo chodzową przestać muszę, przestać muszę.
A jakbyś miała tańczyć do końca życia tylko jeden taniec śląski, to który byś wybrała?
Eee, chyba nie chciałabym tańczyć do końca życia, <laughs> tylko jednego tańca. Brzmi...
To gdyby to miał być ostatni taniec taki.
<laughs> Ostatni. Ja no mam tak, że bardzo lubię tego trojaka, bardzo lubię. Bardzo to jest sztandarowy taniec, ale go naprawdę strasznie lubię. Natomiast wyobrażam sobie, że gdyby to miał być mój ostatni taniec, to tańczyłabym to pewnie z moim mężem i, i wiedziałabym, że zaraz umrę. W trojaku nie ma aż tak dużo tej interakcji w parze, no bo jest jeszcze ta trzecia. Yy, no więc, więc to byłby pewnie jakiś taniec w parze. Pewnie coś takiego szybkiego, no więc mógłby to być nadreńczyk, taki pod, z podkręconym tempem na koniec, albo po prostu polka. Tak, myślę, myślę, że tak.
Ogrodniczek córkę pana pokochał, pechowy czar, w zamyśleniu kosząc malin krzak stratował. Bukiet kwiatów potajemnie ściął, pięknej darował, tak się bez ogrodu nagle stał. Miłością wszystko naprawię, jednej nocy lepsze sprawie, maliny i kwiaty zrodzą w trawie się. Wszystko naprawię, jednej nocy lepsze sprawie, maliny i kwiaty zrodzą w trawie się. Wyleciałem tu gul gul przez gardło w dół pechowy czar, część wciąż tam, a druga tu po pół, ogród bar. Lecz posłuchaj pan towarzyszu ran, bo mam doskonały plan, zmienię w nocy ogród w ferie barw. La, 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 wszystko naprawię, jednej nocy lepsze sprawie, maliny i kwiaty zrodzą w trawie się. Wszystko naprawię, jednej nocy lepsze sprawie, maliny i kwiaty zrodzą w trawie się. Lecz ogrodnik nowy skradł jego cud. Pechowy czar, panna pokochała właśnie go za cudzy dar. A ogrodnik nasz w złości podeptał malin nowy krzak z jego ręki, inny już usłyszał tak. Pannę miał, wszystko naprawię, jednej nocy lepsze sprawie, maliny i kwiaty zrodzą w trawie się. Wszystko naprawię, jednej nocy lepsze sprawie, maliny i kwiaty zrodzą w trawie się. Widziałam tego komara, który cię atakował.
Cały czas go atakował.
Dobra, nie nagrywamy tego drugi raz, to było idealne.
Nie, no.